Jeśli posiadasz kredyt gotówkowy minimum na 50 tysięcy złotych, to prawdopodobnie tyle tracisz miesięcznie w 96% przypadków ze względu na to, że bank nalicza Ci za duże koszty kredytowe względem tego, co powinien i co jest niezgodne ustawą. Dlaczego? Bo w 2011 roku weszła ustawa o kredycie konsumenckim, która ogranicza i nakazuje bankom poprawne przeliczanie odsetek względem tego, jak powinni konstruować umowy kredytowe. A dlaczego banki naliczają za dużo do tej pory i minęło już tyle czasu od wejścia w życie tej ustawy? Dlatego, że 90% osób nie czyta umów kredytowych, a co za tym idzie, banki pozwalają sobie na takiego typu manipulacje i w rezultacie średnio płacisz o 150 zł za dużo w kosztach kredytowych względem tego, co powinieneś. Jeśli twoja umowa zawiera błędy, to możemy zastosować sankcję kredytu darmowego, umorzyć koszty prowizji, koszty odsetek, które poniosłeś do dnia dzisiejszego oraz umorzyć pozostałe koszty odsetkowe, co Ci zostało do spłaty na pozostały okres kredytowania, co daje Ci darmowy kredyt, czyli tak zwany kredyt 0%.